Jest to bardzo ważne wydarzenie, ponieważ my, motocykliści, musimy być dobrze zaopiekowani i chcemy właśnie taki dealer jak BMW Premium Arena zaopiekował się, dzielił się tą wspaniałą pasją, jakie są motocykle BMW i żeby każdy klient tutaj mógł znaleźć odpowiedź na swoją pasję motocyklową właśnie w tym miejscu.
Tak naprawdę czekaliśmy na to długie lata. Inny klimat, super atmosfera, inna atmosfera, nowa przygoda w życiu. Nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy, częściowo myślę, że tylu naszych klientów ma wspólne pasje, czyli samochody i motocykle, a teraz z dnia na dzień, jak my już to mamy, to będziemy to czuli podwójnie. Mam nadzieję, że Łódź na tym skorzysta.
Wiemy, jak ważna jest obsługa serwisowa motocykli, dlatego naszą pasję do nich przelewamy również w serwisie. Wy nabijajcie kilometry, a my zadbamy o niezawodność Waszych maszyn.
Bardzo fajne motocykle testowe, miałem okazję pojeździć na tym oto tutaj sprzęcie. Wrażenia pozytywne. Salon sam w sobie na dole, industrialny, fajny wystrój, fajna obsługa.
Niezależnie od waszego doświadczenia i tego, czy jeździcie po mieście, czy w terenie, na pewno wspólnie razem dobierzemy idealny motocykl.
Salon to nie tylko motocykle, ale także odzież. Komfortowa odzież, która jest niezbędna do pełnej radości z jazdy, tak samo jak i wyposażenie, je też znajdziecie tutaj w salonie.